Świata chyba nie możesz być niezadowolona z tego wyniku.
Dziękuję bardzo za gratulacje. Jeżeli chodzi o Puchar Świata, tak, jest to najlepszy wynik jak do tej pory. Czy nie mogę być zadowolona? No, nie zrealizowałam moich celów, także jestem niezadowolona, <laughs> bo cele na walkę były zupełnie inne. Nie spełniłam ich, nie zrealizowałam. Trener nie jest zły, ale no, nie jestem w 100% zadowolona z siebie.
Czego w takim razie zabrakło w finale?
Tak jak mówił trener, obicia się przede wszystkim z tymi zawodniczkami z tej rangi światowej, może jeszcze większego obicia się, mojego uchwytu, bo nie potrafiłam w ogóle złapać tego uchwytu. Też nie potrafiłam się zdecydować, bo mam dwa uchwyty. Mam uchwyt z góry lewej strony i z kołnierza na prawą stronę. Także też takiego zdecydowania, takiej pewności.
To były te elementy, które kompletnie nie tobie akurat w finale nie zagrały?
No, uchwyt przeciwniczki mnie zupełnie, zupełnie mi nie spasował, także no, a ja nie mogłam złapać swojego, także niestety to nie były elementy, które mi pasowały.
Drugi turniej pod dowodzeniem Anety Szczepańskiej, drugi medal naszej kadry. Czy to jest taki dobry krok robimy do przodu, tak? Czy to już są te pierwsze efekty pracy Anety?
Właściwie to trzeci turniej, bo pierwszy turniej był w Arlon, to był taki turniej towarzyski, ale też jeżeli chodzi o takie dotarcie się zawodniczka-trener, to także zaliczam ten turniej, jeżeli chodzi o tą współpracę. Drugi turniej w Rzymie, to też troszkę upuściłam na uchwycie. Trzeci tutaj. Ta współpraca będzie procentować. Podoba mi się Aneta, praca z Anetą. To jest konkretna osoba, mówi to, co chce i do tego dąży. Jako trener nie ma tak, że ona powie, my sobie robimy coś innego, a czasami tak bywało do tej pory. Ona coś powie, jasne, można z nią powiedzieć swoje zdanie, ja uważam tak, ale i jest ta rozmowa, ale to jest to, myślę.
Była ogromna posłucha w polskim judo. To jest kolejny medal wasz jako reprezentacji kadry kobiet. Czy w końcu polskie judo, między innymi to kobiece judo, odbije się od dna i powtórzymy te sukcesy z Atlanty?
Ja myślę, że tak. Tak jak wcześniej już też mówiłam, uważam, że polskie judo jest bardzo dobre. Mamy i technikę, i motorykę. Nie odbiegamy od tych przeciwniczek światowych. Brakuje tylko tego czegoś, tej kropki nad i. Myślę, że Aneta też pozwoli nam odnaleźć tą pewność, bo to też doświadczona zawodniczka. Drugie miejsce na Igrzyskach Olimpijskich to jest bardzo wielki wynik.
Także myślę, że ta współpraca będzie bardzo dobra.
Wynik sprzed 2 lat z Warszawy tutaj został powtórzony, już mamy co najmniej to drugie miejsce. Czy jutro jest szansa na jakieś w końcu zwycięstwo w zawodach Pucharu Świata?
Ja z całego serca wierzę, że dziewczyny pokażą, na co je stać. Choćby było nie wiem jakie losowanie, ja wierzę, że dziewczyny pokażą, że są najlepsze, jeżeli chodzi o jutro. Także myślę, że będą medale.
Ta część sezonu to takie najważniejsze imprezy, czyli Mistrzostwa Europy i zaraz po nich rozpoczynające się już kwalifikacje olimpijskie, można powiedzieć. Na nie się głównie przygotowujecie w tej chwili?
Jeżeli chodzi o plany, na co się przygotowujemy, to tak jak mówiła Aneta, jej zależy na Mistrzostwach Świata. Wiadomo, są wcześniej Mistrzostwa Europy, później pod koniec maja już zaczynają się turnieje, turnieje kwalifikujące do Igrzysk Olimpijskich, ale główną taką imprezą docelową na ten rok są Mistrzostwa Świata, które odbędą się w Rosji, w Czelabińsku.